Witam wszystkich w miarę możliwości serdecznie. Marzec. No tak. Ale skupmy się na pozytywach. Przede wszystkim wiosna wchodzi z buta, a po drugie nowy Humble Choice. Ja wiem, trochę się spóźniłem i mamy 21, ale w tym miesiącu Humble Choice nas rozpieszcza. Tak, moim zdaniem. Ale postanowiłem zacząć od dołu stawki, przynajmniej dla mnie, no, od Nickelodeon All-Star Brawl. Gra sama sobie nie jest zła, ale moim zdaniem jest najmniej pasuje w moje gusta. Dobra. Więc tak, w założeniu jest to... To jest Smash Bros. Ewentualnie Brawlhalla. Tyle tylko, że z postaciami z produkcji Nickelodeona. Jak tu widzimy, mamy do wyboru Spam, Pansbotch, Avatar i mniej znane nowe i starsze produkcje oraz parę, których w ogóle nie kojarzę. Dobra. Nieważne. Gra wyszła w październiku 2021 roku, od tamtej pory regularnie dodawane są nowe postacie, areny i naprawdę błędy. Oraz dodawane nowe błędy. Wiadomo, jak wygląda dzisiejsza produkcja gier. Zagramy sobie w tryb Arcade. Znaczy jest parę trybów, tak? Tych normalnej bitwy, walki online i tak dalej, ale ja zagram w tryb arcade, dlatego że będę mógł pokazać najwięcej postaci w akcji. Niestety, właśnie, tryb arcade się trochę zbugował. Nie mogę zmienić trybu trudności z bardzo łatwego. Oczywiście dałbym sobie radę, gdyby był wyższy poziom trudności. Ja osobiście gram na padzie, ale można grać na klawiaturze. Dobra. Nie, nie. Kobieta mnie bije. Nie wiedziałem, że April on nie była taka agresywna. Inaczej zapamiętałem. Mi się coś robi, czy... Dobra. Wybrałem Garfielda, bo jest jedną z nowo dodanych postaci. O, i spadła. Elegancko. A potem pasuje tematycznie. Wiecie, poniedziałek. A ja tak jak on nie lubię poniedziałków. Ja nienawidzę nawet <laughs> poniedziałków. Jak Garfield. Dobra. Jeśli chodzi o zaawansowanie walki, to jest zdecydowanie, zdecydowanie łatwiejsza w opanowaniu i komplikacji niż takie inne, bardziej zaawansowane. O, to jest bardzo mocne. Bardzo zaawansowane bijatyki. Czy on ci...
Mamy trzy rodzaje ataku. Szybki, silny i specjalny oraz ich różne rodzaje w zależności od tego, którą strzałkę, w którą stronę się poruszamy, tak? Mamy atak w górę, w dół. O. Elegancko, bardzo.
Garfield versus Sandy.
Garfield to tak jest bestia, proszę bardzo. Niby taki leniwy, a tak dalej. Jest bestią. No. Cała koncepcja polega na tym, że należy przeciwnika zrzucić z areny, wyrzucić go z areny. Czy to... Myślałem, że pójdzie szybko. <laughs> Że nie podniesie stamtąd. Aha, czy to jest... Nie, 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 nie! Ja bym wypadł. Chodzi o to, żeby rzucić z areny kogo? Rzucić go z areny, a im mocniej go bijemy, a wskaźnik jest na dole, tym łatwiej będzie to zrobić. Prosto, jak ma 123%, to leci o wiele dalej przy każdym ciosie. Bierzemy tutaj Żółwia Ninja, bo to jest ciekawa arena, która się porusza. Znaczy walczymy na autobusie, możemy z niego spaść i używać innych samochodów. Więc tu areny są bardzo kreatywne. Wracaj do kanału. <laughs> Dobra, to... <laughs> Myślałem, że już tak zostanie. Łatwe. Easy.
Garfield versus Helga. Ready? 3, 2, 1.
No, to się nie walczyłem. Na tej arenie. Świat pizzy. Pięknie. Nie wiem, jak ktoś jest fanem produkcji Nickelodeona, no to mu się spodoba. Też swoją drogą to jest Nie wycisujemy jej do końca.
Major damage.
Więc to jest... Walczymy na lasagne, mamy pizzę. Więc to jest pewnie arena tematy... Nie, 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 nie! Ha, tak jak mówiłem, na szczęście gram na łatwym poziomie. Tak, dlatego oni... Przeciwnik musi mnie zrzucić więcej razy niż ja jego. Ale gram dlatego, że nie mogłem zmienić, tak? Bo jest tymczasowy błąd, który mi nie pozwala. Dlatego gram na bardzo łatwym.
Garfield versus Reptar.
Ale nie, poważnie jest błąd, który nie pozwala zmienić.
Get ready. 3, 2, 1. Get ready. 3,
Siostra, bo jeszcze 2 dni temu, gdy testowałem grę, nie było tego błędu.
fight!
Więc pewnie niedługo zostaje poprawione to. Mam pytanie, czy mi się to jest jakiś... Coś jak mina, czy coś? Czekaj, uderzę w niego. Chyba tak.
Oh, what a hit! Complete.
Dobra, dochodzimy do finału, na finale jest Kora.
Garfield versus Korra. Ready? 3, 2, 1. Ready? Go! 3, 2, 1. Roll!
O! No!
Game.
Zwycięstwo! Macie mi tarcia. Dziękuję bardzo. Proszę bardzo.
Standing.
I wygrałem. To wszystko chyba, jeśli chodzi o Nickelodeon All-Star Brawl. Tak, czyli prostą taką bijatykę, która bezpośrednio kopiuje pomysły z Smash Bros. Czy innych tego typu produkcji. Jak widzicie na tym ekranie, to zwycięstwa, że w trakcie rozgrywki możemy odblokowywać. Na przykład art, fanarty, nowe dźwięki i tak dalej. Tego typu rzeczy. Fanarty czy tam... No, arty w ogóle, tak? Tak czy inaczej, z mojej strony to wszystko. No, gra można sprawdzić, skoro wpadła w Humble Choice, to można odpalić, włączyć i pograć sobie chwilę postacią, którą się zna. Tak inaczej, dziękuję wszystkim za uwagę. I muzyka.